Dlatego w dniu waszego święta pięknie się kłaniamy, serdeczne życzenia z głębi serc składamy. Pamiętajcie, co dobre, nie pamiętajcie złego.
Życzymy, życzymy wszystkiego najlepszego.
Kochani w kalendarzu odliczamy dni do świąt. Zamiast słuchać rozmawiamy, na kartkówkach się ściągamy, lecz od jutra wszystko zmieni się. Kochani nauczyciele, przyjmijcie od nas życzeń moc. Za kłopoty przepraszamy, wszyscy zaśpiewamy, by piosenka brzmiała cały rok.
Kochani nauczyciele, przyjmijcie od nas życzeń moc. Za kłopoty przepraszamy, wszyscy zaśpiewamy, by piosenka brzmiała cały rok.
Czasami tak nie się, nasze życie ucieka jak gdzieś. Szkolna wiedza to podstawa, dobrze o niej wiesz, z internetu nie nauczysz się.
Kochani nauczyciele, przyjmijcie od nas życzeń moc.
Za kłopoty przepraszamy, wszyscy zaśpiewamy, by piosenka brzmiała cały rok.
Kochani nauczyciele, przyjmijcie od nas życzeń moc. Za kłopoty przepraszamy, wszyscy zaśpiewamy, by piosenka brzmiała cały rok. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją,
Dlatego w dniu waszego święta pięknie się kłaniamy, serdeczne życzenia z głębi serc składamy. Pamiętajcie, co dobre, nie pamiętajcie złego. Życzymy
Życzymy wszystkiego najlepszego.
Dobrze się baw, baw się dobrze każdego dnia. Nawet kiedy napotkasz lwa, nawet gdy popełnisz 100 gaf. Pewnie żyj i dobrze się baw. Dobrze się baw. Dobrze się baw, dobrze się baw, dobrze się baw.
Dobrze się baw, baw się dobrze każdego dnia. Nawet kiedy napotkasz lwa, nawet gdy popełnisz 100 gaf. Pewnie żyj i dobrze się baw, baw się dobrze każdego dnia. Nawet kiedy napotkasz lwa, nawet gdy popełnisz 100 gaf. Pewnie żyj i dobrze się baw.
Ja bardzo, bardzo dziękuję klasie trzeciej A i trzeciej B, pani Eli Kałużnej i pani Basi Drzewieckiej za pięknie przygotowaną akademię. I również dziękuję najmłodszym, czyli klasie zerowej i pani Ewie Sosińskiej. I oczywiście dziękuję tutaj rodzicom, którzy wspomogli, tak, w przygotowaniu dzisiejszej akademii.
Słuchajcie, moi drodzy, dziękuję ja w imieniu własnym, w imieniu wszystkich nauczycieli, dziękujemy za piękne życzenia, za piosenkę, za taniec, za wasz uśmiech. My jesteśmy wdzięczni, że mamy dla kogo pracować, bo to my również tutaj kształtujemy wasze postawy. Jaką drogę wybierzecie również na przyszłość. Ogromnie nam jest miło, że pamiętacie właśnie w takim dniu o nas, a my również pamiętamy o was. Chcemy, żebyście się jak najlepiej czuli w naszej szkole, żebyście byli szczęśliwi. Ja bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, wszystkim uczniom tutaj obecnym, czyli klasom pierwszym, tak, w klasie również szóstej A i również jest tutaj obecna klasa druga C. Także dziękujemy pięknie za wasze życzenia. Nie będę tutaj już prosiła, żebyście się wszyscy przedstawili, a tak, ale to jest w całości klasa druga, trzecia A i trzecia B i nasi najmłodsi, czyli oddział przedszkolny, klasa zerowa. Także jeszcze raz pięknie, pięknie dziękujemy. Jeżeli chodzi o Dzień Edukacji Narodowej, słuchajcie, to w 1773 roku, czyli czasy bardzo odległe, została powołana właśnie Komisja Edukacji Narodowej. I od tamtych czasów wszyscy gdzieś tam pamiętamy właśnie o naszych nauczycielach. Od najmłodszych lat aż po lata, wiadomo, kiedy będziecie i studiować, i będziecie kształcić się już w dalszych kierunkach. Także ja pięknie jeszcze raz dziękuję klasie trzeciej A, trzeciej B, paniom dziękuję i oczywiście oddział przedszkolny. Także pięknie, pięknie dziękuję. No i oczywiście rodzicom dziękuję również, którzy pomogli nam. Dziękuję bardzo.